Hej, siemanko, witam w moim dzisiejszym wieczornym, właściwie to nocnym, spontanicznym filmiku. Zdecydowałem się coś zrobić w końcu na tego YouTube'a, bo nie było mnie dosyć długo. Ostatnio zrobiłem intro, które mogliście zobaczyć przed chwilą. Wrzucę je pewnie przed tym filmikiem. A jako że jestem sam w domu, to teraz sobie nakręcę filmik. Tak, co będziemy grać? Kim będziemy grać? Będziemy grać turniej. Właściwie nie, jest turniej, ale zagram sobie tylko 3 mecze, bo tak. Nie mam za bardzo, nie to, że ochotę, bo jakbym nie miał ochoty, to bym w ogóle nie nagrywał. Ale po prostu będę coś innego robił pewnie. Jakiś film co zobaczę i po prostu i 3 meczyki wystarczą. Ale ludzie, fani moi, że tak powiem, <clears throat> nie smućcie się, są wakacje, będę nagrywał częściej, tak mi się przynajmniej wydaje na tę chwilę. Także bez zbędnego gadania <clears throat> przechodzimy do meritum sprawy. I tak jak ostatnio nagrywałem z 7. levelem po angielsku, tak teraz z 9. Nie lubię grać z takimi levelami, bo to są takie dosyć nieuczciwe walki. Ale spoko. Jestem teraz na misji z, żeby was nie skłamać, 30 chyba walk przez KO muszę wygrać. Zrobiłem już kilka, mam nadzieję, że zrobię tak jak najszybciej i później już tylko pora na Magistralo LD. Dokładnie. I czekamy. Jestem w trochę lepszym humorze dzisiaj, bo przed chwilą wypiłem sobie mleko i <laughs> lepiej mi się jakoś tak nagrywa, lepiej mi się w ogóle robi wszystko. If you know what I mean. Ale cholerka, ostatnio nagrywałem po angielsku i strasznie mi się źle gadało i stwierdziłem, że dam sobie spokój i nagram coś później, w nieokreślonym czasie. Robiłem intro, godzinę, kurczę, miałem nagrywać i jakoś tak No i 9. level się poddał niestety. Także ponawijałem sobie bez akcji w tle. Ale nie będę pauzował, bo to będzie tak krótki filmik. Tutaj. I tak będzie to krótki filmik. Także nie będę musiał robić cięć. O Boże, miałem 9. level, to teraz mam 73 z Satyrium, także GG. Jasne, i co ja mam teraz zrobić, nie wiem co. No dobra, dam 4, może się natnie, może będzie chciał poczekać, bo będzie mu się wydawało, że będę jakoś przepilzowywał. Dałem trochę pilzów, także nie wiem, co z tego będzie, ale raczej nie wygramy tego. Jednak ta Liseteria, kurczę, jednak może nie jest aż taka silna, chociaż jest dobrą kartą, ale to tylko trójka, ale jednak działa na ogólny odbiór całej sytuacji i Jimmy, niestety. Niestety. Jimmy ile? O tak, o tak, o tak, o tak, czyli jednak ta walka idzie po mojej myśli. Jednak da się to wygrać, tak mam taką cichą nadzieję. Teraz zagram pewnie Liseterion, także ja zagram La Calavero. La Calavero kupiłem dosłownie 2 minutki temu, bo stwierdziłem, że dzisiaj w ogóle zdałem sobie sprawę, że ta karta jest czwóreczką, a ja czwóreczki lubię. Myślałem, że to jest piątka, jakby ona miała 5 gwiazdek, to by była bez sensu, ale jak jest czwórka, ma tą ripostę, ma 5 obrażeń podstawowych. Teraz widzę, że jak ta Liseteria mi zablokuje umiejętność, to i tak będę miał 5 obrażeń. To jest git. Tylko teraz tak, <clears throat> jak 6, nie, 5 na Furii plus 8 to będzie 4, ale dobra. Nawet nie muszę chyba furiować go specjalnie. Ją. Nie wiem, może w przyszłości nagram jakąś opinię na temat Matador, Boże, Matadorów, co ja gadam. Huracan. Tak w ogóle ta nazwa tego klanu jest trochę taka dziwna, ja zawsze ją przekręcam z różnymi nazwami, także... Ale Huracan, Huracan. Jeżeli chodzi o Huracan, no postaram się zrobić jakąś recenzję. A jeżeli o recenzjach mowa, to dzisiaj, właściwie to wczoraj napisałem recenzję do kart, powiem z pamięci, Lumberjack, Derby Queen, to są dwie karty z Huracan, do Crowena z Nightmares i no i wygrałem z Liseterią, proszę was, proszę. Taki, to jest mój skill.
Nie, serio, ja ostatnio przegrałem chyba z 20 rund pod rząd, tylko że tego nie widać teraz, bo już trochę zagrałem i trochę powygrywałem, ale naprawdę miałem straszny losing streak. Tutaj widzicie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no kilka przegranych. W każdym razie tak, Crowen i kto tam jeszcze był? Cholerka, no nie pamiętam teraz. Nie pamiętam, ale no, w każdym razie tak. Aha, jeszcze taka informacja do Was. Jeżeli macie tam jakieś pytania, to zadawajcie teraz w komentarzu pod tym filmikiem i ja na te pytania się postaram odpowiedzieć w nadchodzącym filmiku, ok? Tak będzie mi się wydaje fajnie, bo będę mógł wtedy sobie trochę pogadać bardziej, odpowiadać na wasze pytania i będzie to bardziej poukładane. A co się zmieniło? Zmieniło się to, że teraz mogę grać w Urban Rivals na moim telefonie, co jest rzeczą niebywałą i świetną, dlatego że... O shit, oh my god, Calavera teraz może uderzyć, ale czy to będzie dobry ruch? Dobra, spróbujemy. Urban Rivals na telefonie jest po prostu świetne, bo tam gdzie mam Wi-Fi, tam mam ze sobą fuck, tam mam ze sobą Urban Rivals i mogę grać, mogę się komunikować z ludźmi i jeżeli do mnie napisałeś kiedykolwiek, ja cię nie było takiej sytuacji chyba, bo ostatnio do mnie pisali ludzie i ja odpisywałem chyba <clears throat> na każdą wiadomość, tak. Cholera! Teraz on może wykończyć. Dobra, raz się żyje. Wygrałem dwie walki, wygrałem jedną walkę z Lisyterią. Także nie powinno być źle. Jeżeli wygram tą, to naprawdę zrobię, kurczę, loterię na 20 tysięcy grind seria, nie? Ale nie, robiłem ostatnio taką loterię i ta loteria strasznie odbiła się szerokim echem, czy można tak powiedzieć? Chyba można. Odbiła się szerokim echem i dużo ludzi naprawdę wzięło udział. To chyba była loteria, cholerka, teraz już nie pamiętam za bardzo. A, no tak się spodziewałem. To była loteria, no na coś, chyba na święta. A, nie, już sobie przypominam. To była loteria na rozdawanie kawamashi i ja rozdawałem te kawamashi. Dosyć dużo ludzi się zgłosiło do mnie o tą loterię. I było spoko, nie? No, także powoli będę kończył ten materiał. Zrobiło się z tego 10 minut. Nie wiem, czy będę robił cięcia, bo tak nawijałem szybko, że raczej cięć nie będzie.
Aczkolwiek 10 minut się prawie z tego zrobiło, 9. No, przegrałem, trudno, GG. Dlatego to jest Białoruś chyba, albo Litwa jakaś, nie wiem, co to była za flaga. W każdym razie dzięki za oglądanie, tak jak mówiłem, podsumowując, piszcie mi pytania pod spodem, ja staram się ogarniać, postaram się ogarnąć te pytania. I mam nadzieję, że będzie spoko. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, peace yo.